Siemano wam wszystkim, jestem JayZ. Od razu mówię, że nie wrzucam filmików na YouTube, bo nie chcę mi się. Znaczy jestem leniuchem i po prostu mi się nie chce. Ale zmusiłem się nagrać ten poradnik, bo ostatnio też miałem problem z tym, ale wreszcie coś tam popatrzyłem w internecie i znalazłem, jak to zrobić. Więc jak wchodzicie w swoją przeglądarkę, no i zamiast Google włącza wam się coś takiego jak strona Yahoo, czy tam jak to się dobrze wymawia, no to po prostu wchodzimy w... no, wyjdź. Dobra, wywalone mam na to. Wchodzimy w ustawienia, znaczy właściwości. No i jak tu mamy takie coś, no to wszystko to usuwamy. No, okej, jest dobrze. Klikam zastosuj, kontynuuj. Okej. Ja sobie też mogę przerzucić na pasek. Wchodzimy. O, i nadal jest. I tu też może być coś takiego ustawionego w ustawieniach. No i tutaj mamy stronę Yahoo. Wykreślamy to, wciskamy OK. Wychodzimy, wchodzimy. No, dawaj. No i tylko Google się włącza, ta strona Yahoo już mi się nie włączy. Jak znowu wam to się zrobi, no to to samo zróbcie. Więc życzę wam miłych świąt. Żegnam się z wami. Na razie.